Witam. Chciałem wam pokazać króliczka Rexa dalmatyńskiego, trójbarwnego. To samiczka jest. Tu są obok niej maluszki. 6 było, ale żeśmy już dwa sprzedali. Zostały nam jedynie 4. Wszystkie ładniutkie, fajnie wybarwione. No uciekaj, no, uciekaj, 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 uciekaj. Ładnie wybarwione wszystkie. Ta pierwsza. Uciekaj. Króliczki urodziły się 2 kwietnia, więc mają już 6 tygodni. Samodzielnie jedzą, widać, że w miseczce sobie siedzi, grzebie. Tutaj mamy tatę. Pokaż się ojciec. Też bardzo ładnie wygląda. Duży. Ładnie ułożone kropki. Tak. Mam jeszcze jedną samiczkę poniżej. Również trójbarwną. Ma małe. Tam są takie maluszki, nie wiem, czy to będzie widać. O. Kilka sztuk. Chyba ze 4 czy z 5, ale 3 tylko są białe i chyba ze 3 czarne. Takie mieszane będą takie Japończyki. Ładnie się chowają. Ładnie rosną. Zdrowiutkie. Jedzą owies, różne tam zboże, sianko i jedynie wodę. Nic im nie podaje, żadnych granulek. I naprawdę ładnie wyglądają.